Hejka pierożki, tu znowu ja, Charlie, i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mamy urodziny SSO. Zanim przejdziemy do filmu, chciałabym pozdrowić tutaj Futrzaka oraz Mandy. Pozdrawiam również Almę Covertime oraz pociąg, który zrobił się przy mnie na mistrzostwach Moorland, o ile się nie mylę. Pozdrawiam również Emilię Oliwieńską. Jeśli chcecie być pozdrowieni w następnym odcinku, wystarczy napisać do mnie w wiadomości prywatnej bądź w komentarzu. I słuchajcie, dzisiaj mamy to, co bardzo chciałam, czyli urodzinki SSO, już 11. Jak widać, mamy bardzo dużo zadanek, a na farmie Steve'a jakaś osoba obok mnie się pojawiła z zadanek. Także tam też przejdziemy. Zanim zrobimy zadanka, to sobie obejrzymy mniej więcej teren tu festiwalu. Wzięłam specjalnie konia z 10. urodzin. Jak widać, mamy tutaj kolorystykę taką fioletową, różową, zieleń. Ogarniemy tu sklep. Tak wygląda cały teren festiwalu. Jestem w szoku, jak to ślicznie wygląda. Tu możecie, słuchajcie, kupić tego konika, który ostatnio był za darmo, za 600 starcoinsów. Futrzak dał super reklamę. Jak zostawicie lajka, to nie będę miał lagów, widzowie. Właśnie proszę Was o zostawienie teraz lajka, tak, w tym momencie. Dobra, bierzemy się za tutaj sprawdzanie sklepików. Widzę, że mamy nowe ubranka, ale pewnie ten konik nie będzie mógł tego nosić, o, kto by się spodziewał. Tort na głowę! Dobra, moi drodzy, kup. Czy wy to widzicie? Jestem piękna. Patrzymy do dalszych sklepików. Tutaj mamy chyba torciki, o ile się nie mylę. O ile się nie mylę, tak, tak. Cały czas mówię, o ile się nie mylę. No i mamy smakołyki dla konika. Na pewno kupię dla moich konisiów, konisiów, konisiów. Tutaj mamy szafę, piknik. Nie ma tu tego dużego tortu, ale może będą, nie wiem, jakieś zadanka czy cokolwiek. Nie wiem. Petardy. O, mamy nowe. Bierzemy, słuchajcie, czapeczki dla konika tylko wtedy, gdy uzbieram <laughs> sobie szylingów, także gdy uzbieram, to kupujemy dwie czapeczki dla konika oraz dla siebie maski. O, mamy tła! Dobra, lecimy szybko sprawdzić tutaj. Wróciły te koniki, kurczę, nie zdążyłam kupić koni kamieni. Zwierzątka! Dobra, robimy zadanko. Robot urodzinowy. Bzz, witaj, jestem robotem urodzinowym. Jak mogę pomóc? Moja baza danych zawiera informacje o nadchodzących obchodach urodzin. Jestem do Twojej dyspozycji. Muszę przynieść prezent? Bzy, nie musisz przynosić prezentu, Twoja obecność wystarczy. Udaj się do Moorland, by wziąć udział w przyjęciu urodzinowym z okazji 11 urodzin Star Stable Online. Mamy aktywności urodzinowe i tort. Bzz. I mamy też nową rzecz w sklepie z bonusami, także oczywiście ją sobie zobaczymy.
Kto by się spodziewał? 100 lat my! Za nami kolejny wspaniały rok na Jorviku. Z radością przedstawiam święto urodzinowe, za pomocą którego chcemy uczcić wszystkie urodziny mające miejsce w zeszłym roku. Chodź, pokażę Ci, gdzie jest impreza. Ponoć tort urodzinowy zniknął, ale to niemożliwe, nie może być urodzin bez tortu. James Olive Tree, nasz piekarz, może coś o tym powiedzieć, lepiej z nim porozmawiaj. Ale ona jest dziewczyną? Czy ja coś pomieszałam? Gdy nadejdzie czas na jedzenie tortu, możesz usiąść przy tych stołach. Możesz też przynieść słodycze z kawiarni na całym Jorviku. A jeśli chcesz się bardziej odprężyć, mamy również koce piknikowe. Spójrz, mamy już gości. Rety, to Lisa Peterson, uwielbiam jej muzykę. Ciekawe, co wszyscy myślą o tegorocznej imprezie. Jeśli pójdziesz z nimi porozmawiać, to może ci powiedzą. Myślę, że niektórzy z nich zechcą z tobą przeżyć jakieś przygody. Porozmawiaj z Madison, Evergreyem lub Ranią, jeśli masz ochotę na ich towarzystwo. Lubisz fajerwerki? My je uwielbiamy. Tutaj na Jorviku mamy ekologiczne fajerwerki, które nie straszą zwierząt. Kupisz je w tym sklepie, a puścisz w punkcie obok. Gdy parę osób puszcza fajerwerki jednocześnie, robi się z tego piękny pokaz. Mamy tutaj kilka sklepów, więc zajrzyj do każdego sprzedawcy, zawsze chętnie porozmawiają z nowymi, uśmiechniętymi osobami. A skoro już o wspaniałościach mowa, nie rzucił ci się w oczy ten koń? No czyż nie jest cudowny? Ponoć był darmowym prezentem podczas jakiejś wyjątkowej rocznicy, a teraz znów tu jest dla tych, którzy go wtedy przegapili. Jeśli chcesz zmienić swój strój, możesz stąd uzyskać dostęp do własnego magazynu. A jeśli lubisz robić zdjęcia, może te ekrany fotograficzne Ci się spodobają. Uwielbiam podziwiać, co kreatywne osoby potrafią zrobić z tymi tłami. Na tamtej scenie można swobodnie pokazać swoje umiejętności aktorskie. Wczoraj ktoś grał Hamleta, a może Hamiltona? Nie mam pewności, gdyż jorwicki nie jest najłatwiejszym językiem. No i jest tutaj oczywiście DJ Kai. Ponoć zagra nowe piosenki, ma ich kilka od zeszłego roku. Nie mogę się doczekać, chętnie przetańczę cały dzień. A jeśli opuszczasz ten obszar, mamy spacery z quizem dla odwiedzających. Podobno można zdobyć wspaniałe nagrody.
Zaznaczę te spacery na Twojej mapie, żeby nic Ci nie umkło. Łącznie jest ich 7. Mamy też długotrwałą tradycję wymieniania złotych podków na nagrody. W tej sprawie możesz zgłosić się do mnie, niedługo porozmawiamy o tym trochę więcej. Na sam koniec coś nie mniej ważnego, wracają nasze tradycyjne wyścigi urodzinowe. Raz dziennie na Jorviku znajdziesz wyścig, który zapewni Twojemu koniowi mnóstwo doświadczenia. Jeśli chcesz wiedzieć, gdzie szukać aktualnego wyścigu, zajrzyj na tę tablicę. Pamiętaj, że jeśli chcesz wziąć udział w wyścigu dnia, musisz już wcześniej przyjechać na jego trasę, co najmniej raz. Bezpieczeństwo jest dla nas najważniejsze. Teraz wiesz już wszystko o święcie urodzinowym, nie zapomnij znów ze mną porozmawiać, jeśli chcesz podjąć wyzwanie, by zgarnąć naprawdę fajne rzeczy. Masz ochotę na poszukiwanie skarbów? Po całym Jorviku porozrzucane zostały złote podkowy. Jeśli zbierzesz 5, możesz wrócić do mnie i wymienić je na prezent. Nie przestawaj szukać, ponieważ mamy mnóstwo prezentów, a powinno Ci na nich zależeć. Mnie by zależało. Złote podkowy można znaleźć w Moorland, Valedale, w Forcie Pinta i Jodłowym Gaju, a także w Srebrnej Polanie i okolicach. Tych podków jest naprawdę dużo, więc ruszaj i zacznij szukać. Tutaj będziemy mogli wymieniać podkowy, potrzebujemy ich 5. Witam Was w kolejnej dogranej części tego filmu, ponieważ z racji, że nie miałam pamięci, dalsza część mi się nie nagrała i teraz też dogrywam głos do tej dogranej części, wiem, to skomplikowane, ponieważ tutaj też mi się nie nagrał głos, nie wiem czemu. I tak, pozdrawiam jeszcze na szybko Nilashi oraz chciałabym Was zaprosić na mój serwer Discord Leśne Pierożki, do którego linka macie w opisie i na Instagrama, którego nazwę macie w opisie. I tak, jeśli chcecie dowiedzieć się, jakie mamy kody na Starcoinsy w naszej grze oraz na darmowego Star Ridera i różne darmowe rzeczy, to zajrzyjcie na spoilery i nowości na moim serwerze Discord, ponieważ Bagietka tam wszystko wrzuciła. I słuchajcie, zebrałam wszystkie złote podkowy i mam wszystkie nagrody, straszne lagi na SSO, wiem. I też robiłam quizy i mam biały frak oraz mam też fioletowy czaprak. Upiekliśmy tort, było to w zadaniach. Jeszcze mieliśmy zadania na scenie i pozdrawiam Koko. I takim akcentem zakończamy ten odcinek. Ponownie zapraszam Was na mój serwer Discord oraz na mojego Instagrama. I co? Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa kochani, buziaki!